Dziś w kolejnych tych trzech czytaniach zaznacza się ten plan Boga, jaki dotyczy całej ludzkości, a więc i każdego z nas. Plan, który jest najpierw objawiany, jakby zdradzany, jakby Bóg chce najpierw ujawnić swój sekret. Stąd posyła proroków jak Amosa do Amazjasza, czy do narodu izraelskiego, apostołów. Bo ten plan realizuje się przez to, że człowiek najpierw go zrozumie, go przyjmie sercem, uwierzy w ten plan. Jakby zbawienie potrzebuje też naszej akceptacji, naszej decyzji na to zbawienie. Bóg nie chce nas zbawić bez nas albo poza nami, wbrew naszej woli, poza naszą świadomością. Chce, żebyśmy wiedzieli dobrze, jaki zamiar ma wobec nas. Bo Jego zamiar jest przeznaczeniem. To słowo dość mylące. Trzeba je dobrze zrozumieć. Bo czy jest już z góry ustalone, co stanie się z nami i nie mamy na to wpływu? Czy przeznaczenie jest nieuchronne dla każdego z nas? Czy można stracić to przeznaczenie do chwały Boga? Albo czy bez względu na nasze życie i tak czeka nas chwała nieba? Przeznaczenie, predestynacja nie jest przymusem, jest bardziej propozycją i jednocześnie zapewnieniem. Nikt z nas, bracia i siostry, nie jest wykluczony od przeznaczenia do życia z Bogiem. Ale faktem jest, że można odrzucić to przeznaczenie. Bóg wychodzi z propozycją, widzimy to właśnie w proroku Amosie, który głosi proroctwo Boga, ale popatrzcie, jest tam w tym Betel kapłan Amazjasz i on wyrzuca tego proroka. Odrzuca owe proroctwa, odrzuca propozycję Boga. I nie pomogło mu to, że był kapłanem, ani to, że był członkiem narodu wybranego. Co to znaczy? To znaczy, że my wszyscy, bracia i siostry, nie jesteśmy zbawieni, dlatego, że nazywamy się chrześcijanami i przynależymy do Kościoła albo nawet do pewnych warstw kościelnych, tak jak ja. Nie dlatego będę zbawiony, że jestem kapłanem, ale dlatego wszyscy jesteśmy zbawieni, będziemy zbawieni, o ile w nas samych Bóg znajdzie podobieństwo do Jezusa Chrystusa, który jest naszym bratem. Stąd w liście do Efezjan dzisiaj o tym słyszeliśmy.
Apostołowie szli po dwóch, głosząc ową najlepszą nowinę. Ale Jezus uprzedził ich, że nie wszędzie będą przyjęci. Powiedział im, gdy do jakiegoś domu wejdziecie, zostańcie tam, a stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakimś miejscu was nie przyjmą i nie będą słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Człowiek musi sam dobrowolnie więc podjąć decyzję o tym, że chce być zbawiony. Ta decyzja jest właściwie tutaj bardzo ważna. Spójrzmy na przykład na Golgotę. Przy Jezusie umiera łotr. Całe jego życie było wypełnione złymi czynami. Nie miał nic dobrego na swoim koncie. Ale w ostatnim momencie decyduje się. Żałuje swojego życia i mówi, chcę być z Tobą w niebie. Jezus mu to przyrzeka. I drugi obraz. Człowiek, który nigdy nie popełnił żadnego złego, jakiegoś karygodnego czynu. Bogaty młodzieniec przychodzi do Jezusa, mówi, chcę również. Co mam zrobić, żebym był zbawiony? Jezus mówi, sprzedaj wszystko, co masz, chodź za mną. I ten ani słowem nie miał decyzji. Wycofał się. Co z tego, że miał dobre życie, jak nie miał decyzji? Co z tego, że Łotr miał złe życie, jak miał decyzję? W tym momencie, bracia i siostry, pytamy siebie tak, bo wiemy, że nie dlatego, że jesteśmy w Kościele, będziemy zbawieni, albo nie dlatego, że jestem kapłanem, albo ty chrześcijaninem, katolikiem, czy kimś innym, tylko czy ty masz decyzję, masz zgodę na to, czy ty prosisz Boga o zbawienie. Czy kiedyś w życiu raz ci się zdarzyło, że powiedziałeś, chcę całym sobą, żebyś mnie zbawił. I pozwalam ci na to, Jezu Chryste, żebyś to zrobił jak chcesz, bylebyś mnie tylko z tego świata zbawił. Do czego nas Bóg przeznaczył? Przeznaczył nas dla siebie, jak mówi dzisiaj list do Efezjan, to bardzo ważny list, bardzo ważny fragment. Przeznaczył nas dla siebie, czyli dla Boga, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia i swej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. Gdzieś tu, w tym przeznaczeniu pojawia się najważniejsza rola Jezusa Chrystusa, Boga i człowieka. I my przez tego Chrystusa dążymy do Boga. To jest plan Boga. Ale nie tylko tak po prostu dążyć, żeby Go zobaczyć na przykład, nie? Tylko żeby być też synem. Żeby mieć taką relację najbliższą z Bogiem jak Jezus Chrystus. I w tym Jezusie Chrystusie jest to możliwe. Jak to w tym Jezusie Chrystusie? Ale gdzie ten Jezus Chrystus mieszka? W Meksyku, na Grenlandii. Gdzie to trzeba pojechać, żeby z tym Jezusem, przez tego Chrystusa spotkać się z Bogiem Ojcem? Nigdzie nie trzeba jechać. Jest tutaj.
To jest kwestia mojej decyzji, że ja Mu dzisiaj mówię na przykład, chcę, żebyś mnie zbawił. To jest sprawa przyjmowania Jego życia, które On poukrywał w sekretnych znakach, zwanych sakramentami. Tak, żeby nikogo nie peszyło Jego bóstwo, żeby nikogo nie powalało na ziemię ten blask Jego majestatu. To wszystko ukrył w takich szkatułeczkach, że tak powiem, jak perły, to swoje bóstwo. I żeby się zmieściło w naszym sercu. Zrobił to dla nas. To jest życie w Chrystusie. Boże przeznaczenie, czy też predestynacja, wymaga jednak, aby wszyscy, którzy usłyszeli to głoszenie Ewangelii, żeby zrozumieli tę wieść, żeby oni dojrzewali do formatu podobieństwa do Chrystusa, żeby stawali się jakby drugimi Chrystusami, upodabniali się do Niego. Przeznaczenie nie rządzi postępowaniem człowieka poza jego wolą, jak powiedziałem, czy świadomością. Ono go zawiadamia i uzdalnia łaską o niezachwianym Bożym zamiarze. Tak Bóg umiłował świat, czyli nas, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak mówi Ewangelia Jana. Oczywiście, że Bóg daje każdemu człowiekowi łaskę do osiągnięcia tego zaszczytnego celu. Każdy może być zbawiony. Każdy może osiągnąć ten cel, podobieństwo do Syna Bożego, do Jezusa Chrystusa. Ale wszyscy odkupieni bezwzględnie muszą otrzymać pieczęć podobieństwa do Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Tak jak mówi święty Paweł w drugim liście do Koryntian, posłuchajcie. My wszyscy z odsłoniętym obliczem, czyli niczego nie zakrywając przed Bogiem, oglądając jak w zwierciadle chwałę Pana, zostajemy przemienieni na ten sam obraz z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest Duchem. Wpatrywanie się to nie tylko kontemplowanie, to, że ja adoruję Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie czy w obliczu. Wpatrywanie się, które mnie przemienia w Jezusa Chrystusa, to zapatrzenie się w Chrystusa dokonuje się też przez przyjmowanie sakramentów, ale też przez wpatrywanie się w Biblię, wpatrywanie się w modlitwę i jeszcze jedno wpatrywanie się. Wpatrywanie się we własne sumienie. Żeby podejmować trud wyrzekania się tego, co jest jeszcze niepodobieństwem do Chrystusa, czyli grzechu, i doskonalenia tego, co jest już podobieństwem jakimś do Niego. Celem naszego życia tutaj jest upodobnienie się do Chrystusa. To jest właściwie podstawa do zbawienia. Nie fakt nominalnego przynależenia do Kościoła albo zajmowanie jakiejś funkcji czy hierarchii. To jeszcze nie. Tylko musi się dokonać moja decyzja i musi się dokonać to przyobleczenie właśnie, upodobnienie do Chrystusa. Tak, żeby Bóg, patrząc w nas, widział swojego Syna. Choćby w najmniejszym stopniu.
To wszystko ma się dokonywać z pewnym wysiłkiem, z pewną siłą. To, czy ja wpatruję się w Jezusa w Najświętszy Sakrament, to mnie kosztuje. To jest pewien wysiłek. Patrzeć Bogu w twarz bez wstydu nie jest łatwo. Wpatrywanie się w Biblię to też jest pewien wysiłek, bo zawsze się znajdzie tysiąc innych czynności, które są bardziej interesujące i pociągające niż czytanie Biblii. Modlić się? Któż by powiedział, że to jest łatwe? Nawet dzisiejszego wieczoru to będzie pewien wysiłek. A jeszcze może wpatrzyć się w swoje sumienie i zobaczyć tam choćby trochę podobieństwa. Wcale to nie jest łatwe. Mało ludzi ma kontakt ze sobą samym i jest na tyle uczciwa, żeby bezwzględnie wypowiadać wszystkie swoje grzechy przy sakramencie pojednania. To jest elita. Większość grzęźnie w ciemnościach, w niepodobieństwie do nikogo i do niczego. Jak mówię, to wchodzenie w podobieństwo do Chrystusa w tych rzeczywistościach, które wymieniłem, jest pewnym wysiłkiem, pewnym naciskiem nawet trzeba to uczynić. Tak jakby się wzięło jakąś pieczęć i naciskało ją w rozgrzanym laku, żeby wycisnąć kształt. Kiedy wpatruję się w oblicze Jezusa albo w Najświętszy Sakrament, Jezus odciska na mnie swoją obecność Duchem Świętym. To samo, kiedy czytam Biblię, Jezus naciska swoją pieczęcią, swoją obecnością w Duchu Świętym na mnie i wyciska na mnie pewne podobieństwo do siebie. Jakieś rysy powstają, podobieństwa do Chrystusa. Zaczyna może być nawet to widzialne na zewnątrz. Czasem tak mówimy, zobaczyłem coś, albo widzę, że coś jest i tak, i tak, a przecież wcale nie chodzi nam o widzenie fizyczne, tylko o zrozumienie czegoś. Coś komuś tłumaczymy i też mówimy, widzisz, jest tak, a tak. Kiedy więc się modlisz, adorujesz, czytasz, medytujesz, a także czynisz przegląd sumienia i wyznajesz swoje grzechy, dokonuje się pewna przemiana. Jest ona coraz wyraźniejsza i widać w nas Chrystusa. Chociaż to nie jest fizyczne widzenie. Jakby coraz bardziej stajemy się świadomi tego, że jest w nas Chrystus. Coraz bardziej jest to widoczne nawet w naszych słowach, w naszym zachowaniu, dlatego że wcześniej wycisnęliśmy na sobie to podobieństwo Jego. W tych pieczęciach sakramentów, pieczęciach Biblii, w pieczęciach modlitwy czy adoracji. Wszędzie tam Jezus odciska na nas swoje podobieństwo.